Na niebie pogranicza Wyoming słońce nie świeciło jak życiodajna gwiazda, lecz spoglądało w dół na jałową krainę pod sobą, jak okrutne, rozżarzone oko, jakby obserwowało, kto dłużej wytrzyma walkę z wysuszeniem i beznadzieją. Tutaj cisza miała ciężar, takie fizyczne ciśnienie, które potrafiło zmiażdżyć ludzką duszę, zanim ciało poddało się walce z pragnieniem. W tej nieskończonej ciszy, gdzie tylko świst wiatru, szelest piasku i odległe, upiorne wycie kojotów przerywały monotonię, stała farma, w której murach mieszkały mroczniejsze cienie niż te, które noc kiedykolwiek mogłaby nakreślić na spękanej ziemi. Betti miała 25 lat. Młoda kobieta, na której twarzy powinna być jeszcze świeżość młodości, ale w jej oczach odbijało się zmęczenie stuletniego człowieka i cały ból świata. Każdego ranka, gdy otwierała oczy w zatęchłym pokoju, to nie światło słoneczne wlewało się do jej świadomości, lecz ołowiany ciężar świadomości, że zaczyna się kolejny dzień w ziemskim piekle. Kraty tutaj nie były wykonane z żelaza, lecz ze strachu, bezradności i woli mężczyzny, który wyobrażał sobie, że jest Bogiem na tym pustynnym, wyjętym spod prawa skrawku ziemi. Ale los jest dziwnym, nieprzewidywalnym graczem. Czasami w najgłębszej ciemności zapala mały, migoczący płomień nadziei, a czasami zbawienie nie przybywa na anielskich skrzydłach w białym świetle, lecz w zakurzonych butach, pod zniszczonym kapeluszem, na grzbiecie zmęczonego konia. Kiedy na horyzoncie, w drżeniu fatamorgany, pojawiła się sylwetka samotnego jeźdźca, nikt jeszcze nie wiedział, że na farmie Millerów koło czasu zatrzymało się, by zacząć obracać się w przeciwnym kierunku. Ta historia nie jest tylko o zwykłym przetrwaniu, ale o tym przełomowym momencie, gdy ofiara decyduje się wybrać odwagę zamiast wszechogarniającego strachu, nawet jeśli jej ręce drżą, a serce prawie wyskakuje z piersi. Posiadłość Millera rozciągała się w najgłębszej części doliny, niczym ropiejąca rana na ciele krajobrazu, której natura na próżno próbowała zagoić. Ogrodzenia, choć mocne i wysokie, nie zostały zbudowane głównie po to, by trzymać z dala dzikie zwierzęta czy włóczęgów, lecz by zatrzymać wewnątrz mroczne tajemnice, o których dolina milczała. Deski głównego budynku były szare od przeciwności pogodowych, wiatr i deszcz niszczyły je przez lata, a każdy zardzewiały gwóźdź wbity w drewno jakby sprawiał ból samemu domowi, który jęczał i trzeszczał podczas nocnego chłodu. Skrzypienie desek na ganku przypominało ciche zawodzenie przy każdym kroku, ostrzegając wchodzącego, że nie ma tu miejsca na radość. Daniel Miller, właściciel farmy, chodził po tej ziemi tak, jakby każde źdźbło trawy, każdy kamień i każdy pyłek kurzu osobiście musiały mu się rozliczać. Był w połowie pięćdziesiątki, Ale siła go nie opuściła, wręcz przeciwnie, okrucieństwo i nienawiść jakby zakonserwowały jego mięśnie. Jego twarz była jak garbowana skóra, porana przez słońce i wiatr, a oczy zimne, stalowo-szare, pozbawione wszelkiego ciepła czy współczucia. Nie był wysokim mężczyzną, ale jego obecność wypełniała przestrzeń, odbierając powietrze wszystkim innym, panując nad otoczeniem samym swoim istnieniem. Historia Betti nie była wyjątkową tragedią na Dzikim Zachodzie, ale jej ból był tym bardziej dotkliwy. Przybyła tu jako sierota lata temu, pełna nadziei i naiwności, myśląc, że znajdzie schronienie i pracę w przyzwoitym gospodarstwie, dzięki czemu stworzy własną przyszłość. Rzeczywistość jednak szybko i brutalnie uderzyła ją w twarz. Praca, którą musiała wykonywać, nie ograniczała się do gotowania, prania i sprzątania. Daniel nie szukał pracownika czy przygarniętej dziewczyny, lecz przedmiotu, który mógłby posiadać, ciała, nad którym mógłby sprawować nieograniczoną władzę. Zasady mężczyzny były proste jak drewniany klin i brutalne jak uderzenie biczem. 3 razy dziennie. To było przekleństwo, niewypowiedziane prawo, które określało istnienie Betti i organizowało jej czas. Rano, zanim wzeszło słońce, w południe, gdy upał był największy, i wieczorem, w ciszy, po kolacji. Nie miało znaczenia, czy dziewczyna była chora, nie miało znaczenia, czy była zmęczona ciężką pracą fizyczną i nie miało znaczenia, że jej dusza za każdym razem rozbijała się na kawałki, jakby była ze szkła. Zgrzyt klucza w zamku, ciężkie, zabłocone kroki na podłodze i stanowcze zamknięcie drzwi oznaczały początek rytuału. Betti nauczyła się wyłączać swój umysł w takich chwilach. Nauczyła się, jak patrzeć na pęknięcia w suficie, jak liczyć nitki pajęczyny i jak wyobrażać sobie, że jest daleko stąd, na zielonej łące, w innym życiu, gdzie ptaki śpiewają, a nikt nie może jej dotknąć, wbrew jej woli. Tego dnia upał wibrował w powietrzu, niemal nie do zniesienia, zniekształcając horyzont. Irytujące brzęczenie much było jedynym dźwiękiem w kuchni, gdzie Betti właśnie sprzątała resztki południowego posiłku drżącymi rękami. Woda z płynem do naczyń i tłuszczem piekła jej popękaną skórę, ale nie zauważała fizycznego bólu, ponieważ ciężar psychiczny był o wiele większy. Jej myśli krążyły wokół popołudniowych godzin, wokół zbliżającego się, nieuniknionego przerażenia. Wiedziała, że wkrótce nadejdzie czas. Daniel wracał wtedy z pola, spocony, zakurzony, napędzany gniewem i wymagający. Żołądek dziewczyny skręcił się, gardło wyschło, gdy usłyszała szczekanie psów na zewnątrz.
Ale to szczekanie było teraz inne. Nie było to pełne strachu, pokorne skomlenie, którym witały swojego okrutnego pana, ale ostre, ostrzegawcze, wrogie ujadanie, które sygnalizowało obecność obcego. Betti ostrożnie, niemal skradając się, podeszła do okna i odsunęła brudną, podartą zasłonę na szczelinę. W oślepiającym świetle słonecznym w oddali, na zakurzonej drodze dojazdowej, rysowała się ciemna postać. Zbliżał się jeździec. Widok był niemal obcy, nierealny w tej okolicy, gdzie goście pojawiali się rzadziej niż deszcz i gdzie każdy obcy budził podejrzenia. Mężczyzna jechał powoli, jego koń był czarny jak noc, muskularny, ale widać było, że przebyli długą, wyczerpującą drogę. Jeździec trzymał się prosto, hardo, jakby nie obchodził go palący upał, ani nieskończona odległość. Gdy zbliżył się do domu, Betti mogła dostrzec szczegóły. Nosił znoszony brązowy skórzany płaszcz, który widział już wiele zim, rondo kapelusza głęboko nasunięte na twarz, rzucając cień na oczy, a przy siodle, u boku, wisiał futerał na strzelbę, w gotowości. Nie wyglądał na człowieka wyjętego spod prawa rabusia, ale też nie na spokojnego, łagodnego podróżnika. Wyglądał jak człowiek, który widział już wszystko, co świat może zaoferować ze swojej gorszej strony i który nauczył się, jak przetrwać. Daniel właśnie wyszedł ze stajni, trzymając w ręku widły, którymi przewracał słomę. Zatrzymał się, znieruchomiał i mrużąc oczy, podejrzliwie obserwował nieznajomego. Jego mowa ciała natychmiast stała się obronna, agresywna. Nienawidził obcych. Obcy zadają pytania, obcy osądzają, wtrącają nos w sprawy, które ich nie dotyczą. Ale na farmie Miller zawsze było dużo pracy, ogrodzenie zawsze wymagało naprawy, opieka nad zwierzętami była wyzwaniem, a siła robocza była towarem deficytowym w tej okolicy. Chciwość, interesowność i podejrzliwość walczyły w spojrzeniu mężczyzny, gdy jeździec dotarł do ogrodzenia. Betti obserwowała scenę z bezpieczeństwa domu, przyciskając się do ściany, wstrzymując oddech. Coś poruszyło się w niej. Dawno zapomniane, głęboko pogrzebane uczucie. Może zwykła ciekawość, a może blady, migoczący płomyk nadziei. Jeździec zsiadł z siodła. Jego ruchy były powolne, rozważne, bez zbędnych gestów. Nie spieszył się, nie okazywał strachu. Podszedł do ogrodzenia i powoli uniósł kapelusz. Jego twarz, która wyłoniła się z cienia, była porana zmarszczkami, zarośnięta, pokryta pyłem drogi, ale jego oczy, Jego oczy były tak niebieskie i czyste, jak woda górskich jezior po burzy. Nazywał się Caleb. Nie podał nazwiska, nie wspominał o swojej przeszłości i nie mówił, skąd przybył. Powiedział tylko spokojnym, głębokim głosem, że szuka pracy w zamian za jedzenie i nocleg i że zna się na koniach, naprawie płotów, a także na broni, jeśli zajdzie taka potrzeba. Daniel zmierzył mężczyznę od stóp do głów, jak konia na niedzielnym targu. Widział siłę w jego ramionach, spracowane ręce i dostrzegł ciche zdecydowanie w jego spojrzeniu. W końcu skinął głową, rzucając przez zęby, że może spać w stodole na sianie, a jedzenie będzie dostawał przy drzwiach kuchni, jak psy. Pierwsze dni upłynęły w dziwnym, duszącym napięciu. Powietrze niemal iskrzyło między dwoma mężczyznami. Caleb był cichy jak cień. Nie mówił niepotrzebnie, nie wypytywał o sprawy domu. Robił swoje od świtu do zmierzchu, ciężko pracował. Naprawiał zagrodę, podkuwał konie, nosił wodę ze studni. Ale jego oczy zawsze obserwowały, wszystko rejestrowały. Betty czuła tę uwagę, która nie była nachalna, ale była stała. Kiedy wychodziła na ganek, by wylać wodę, albo gdy karmiła kury w kurzu, czuła spojrzenie mężczyzny na swoich plecach. Nie było pożądliwe, drapieżne, jak u Daniela. To spojrzenie było czujne, analityczne, jakby czytał ze znaków. Caleb widział blaknące siniaki na ramionach dziewczyny, których rękawy sukienki nie zakrywały całkowicie. Widział przerażenie w jej ruchach, jak wzdrygała się, gdy drzwi przypadkowo trzasnęły na wietrze. I widział najgorsze, rutynę, wyczucie czasu. Widział, jak zgodnie z położeniem słońca Daniel odkładał narzędzia, gdziekolwiek był, i ruszał w stronę domu zdecydowanym krokiem. Rano, gdy rosa wciąż leżała na trawie, w południe, gdy słońce było najwyżej, i wieczorem, po kolacji. Caleb w takich chwilach przerywał pracę, młotek odpoczywał w jego dłoni, a plecy napinały się, mięśnie twardniały. Cisza, która wydobywała się z domu, była głośniejsza i bardziej wymowna niż jakikolwiek krzyk. Świadomość tego, co dzieje się za ścianami, powoli zamieniała się w truciznę w jego krwi, wrzała w nim wściekłość. Ale wiedział, że nagłe, nieprzemyślane działanie byłoby błędem, który mógłby doprowadzić do zguby ich obojga. Daniel nosił broń, był podejrzliwy, a prawo w tych stronach stało po stronie właściciela, nie wędrowców. Caleb potrzebował planu, albo przynajmniej odpowiedniego momentu, kiedy karty losu odwrócą się na jego korzyść. Pewnego wieczoru, gdy słońce zaszło już za fioletowymi górami, a czerwone niebo powoli ustępowało miejsca ciemnoniebieskiej barwie, Betti wyszła do studni po wodę. Powietrze zaczynało się ochładzać, ale ziemia wciąż promieniowała dziennym ciepłem. Daniel już pijany chrapał w salonie, wydając z siebie dzienną dawkę terroru, uciekając w alkoholowy trans. Dziewczyna była zmęczona, jej nogi ledwo ją niosły, a dusza była pusta. Gdy ciągnęła ciężkie wiadro do góry, szorstka lina raniła jej dłonie. Nagle silna ręka pojawiła się na uchwycie wiadra. Caleb stał obok niej, podchodząc bezszelestnie. W ciemności jego twarz była ledwo widoczna, ale jego obecność była uspokajającym, solidnym punktem w chaosie. Przejął wiadro i w milczeniu z łatwością je podciągnął. Gdy woda dotarła na powierzchnię, Caleb nalał ją do blaszanego kubka i podał dziewczynie. Ich ręce zetknęły się na moment nad zimnym metalem. Skóra mężczyzny była szorstka od pracy, ale ciepła. Betti spojrzała na niego, a w jej oczach zebrały się łzy, których nie mogła powstrzymać. Nie powiedzieli nic, nie musieli marnować słów. W tamtej chwili, pod nieskończonymi gwiazdami, zawarł się niemy sojusz między dwojgiem obcych. Spojrzenie Caleba obiecywało: widzę cię, wiem i nie zostawię tego tak. Z upływem tygodni atmosfera na farmie zmieniła się, stała się gęstsza niż cisza przed burzą. Daniel stawał się coraz bardziej podejrzliwy, paranoiczny. Czuł, że jego władza, którą tak starannie zbudował na strachu i ucisku, zaczyna pękać u podstaw. Widział, jak postawa Betti stała się nieco bardziej wyprostowana, jakby otrzymała niewidzialną podporę. Widział, że dziewczyna czasami, tylko przez chwilę, ale ośmiela się spojrzeć mu w oczy, nie spuszcza natychmiast wzroku. I widział Caleba, który zawsze był w pobliżu, jak prześladujący cień. Robotnik już nie wykonywał swojej pracy mechanicznie. Pojawiał się w miejscach, w których nie powinno go być, zawsze wtedy, gdy Daniel zostawał sam z Betti na ganku lub na podwórzu. Obecność kowboja stawała się coraz bardziej dusząca, nie do zniesienia dla gospodarza. Daniel próbował znaleźć powód, by go odesłać, by go zwolnić, ale praca Caleba była nienaganna, farma działała lepiej niż kiedykolwiek, a chciwość mężczyzny była na razie silniejsza niż jego strach, ale finał był nieunikniony, jak czarne chmury burzowe zbliżające się od gór. Jeśli również czujesz, że te historie, które odkrywają najgłębsze zakamarki ludzkiej duszy i okrutny, a jednak gdzieś sprawiedliwy świat Dzikiego Zachodu, poruszają twoje serce, proszę, dołącz do naszej rosnącej społeczności. Naciskając przycisk subskrypcji, nie tylko wspierasz kanał, ale stajesz się częścią podróży w czasie, gdzie zapomniane, pokryte kurzem dramaty przeszłości ożywają na nowo.
Każde udostępnienie, polubienie i komentarz pomaga, aby te postacie i losy nie pogrążyły się w mrokach zapomnienia, lecz uczyły nas człowieczeństwa. Dziękujemy, że jesteś z nami na tej drodze. Tego dnia powietrze było ciężkie, wilgotne i duszne. Południowy wiatr niósł gorący pył do doliny, pokrywając wszystko czerwoną warstwą. Zwierzęta niespokojnie przestępowały z nogi na nogę w zagrodzie, czuły presję. Daniel obudził się w złym humorze, na kacu. Głowa pulsowała mu od taniego whisky z poprzedniego wieczoru, a jego gniew wrzał jak woda w kotle. Rano bez żadnego powodu brutalnie traktował Betti, popychał ją w kuchni, rozbijał talerze i krzyczał na nią, że kawa nie była wystarczająco gorąca. Caleb słuchał tego wszystkiego z ganku, zaciskając pięści do białości. Wiedział, że nić wkrótce się zerwie, a przedstawienie dobiegnie końca. W południe Daniel wrócił z pola wcześniej niż zwykle. Jego oczy były przekrwione, twarz czerwona, a chód niepewny. Nie wszedł od razu do domu. Zatrzymał się na środku podwórza, w palącym słońcu i szukał wzrokiem Caleba. Kowboj stał w zacienionej bramie stajni i spokojnymi ruchami czyścił siodło. Daniel zawołał do niego, rozkazując ochrypłym głosem, by wyniósł się z posiadłości. Poszedł na odległe pastwisko do bydła, sprawdził ujęcia wody i nie ważył się wracać przed zmrokiem. Jego głos był pełen pogardy, nienawiści i skrywanego strachu. Caleb powoli odłożył zatłuszczoną szmatę, spojrzał na rozwścieczonego gospodarza, a potem na okno domu, gdzie za zasłoną pojawiła się blada, przerażona twarz Betti. Skinął głową, jakby był posłuszny, i ruszył w kierunku swojego konia. Ale nie pojechał na pastwisko. Ukrył się za pobliskim wzgórzem, osłonięty skałami, skąd miał doskonały widok na dom. Czekał. Cierpliwie, jak myśliwy na czatach. Wiedział, że Daniel czuje się teraz bezpiecznie, że myśli, iż jest sam. Wiedział, że nadchodzi druga okazja w ciągu dnia, południowy terror. I miał rację. Daniel wszedł do domu, a drzwi ciężko zamknęły się za nim. Trzask klucza było słychać aż na wzgórzu. Ale tym razem nie zapadła cisza. Słychać było przytłumione krzyki, potem brzęk, odgłosy szamotaniny. Coś się rozbiło. Caleb nie czekał dłużej. Spiął konia ostrogami i ruszył galopem w kierunku domu. Nie skradał się już. Tentent kopyt na twardej ziemi brzmiał jak grzmot, głos zemsty.
Kiedy Caleb wyważył drzwi wejściowe, zamek ustąpił sile, a drewno trzeszcząc pękło. Widok, który go powitał, wypalił się w jego pamięci na całe życie. Kuchnia zdemolowana, przewrócone krzesła, potłuczone skorupy na podłodze. Daniel przyparł Betty do kąta z szalonym gniewem na twarzy, trzymając w ręku gruby skórzany pas, którym właśnie zamierzał uderzyć. Dziewczyna kuliła się na ziemi, trzymając ręce ochronnie przed głową, jej ubranie było podarte, a na ramieniu pojawiła się świeża krew. Kowboj nie powiedział ani słowa, nie krzyknął. Jednym potężnym krokiem znalazł się przy nim i chwycił nadgarstek Daniela w powietrzu, zanim pas zdążył opaść. Gospodarz odwrócił się zaskoczony, z szeroko otwartymi oczami, ale zanim zdążył pojąć, co się dzieje, pięść Caleba, w której kryła się cała tłumiona przez tygodnie wściekłość, uderzyła go w twarz. Trzask był ostry, przenikający do kości. Daniel zatoczył się do tyłu, stracił równowagę i upadł w rozlanej wodzie, we własnym brudzie. Cisza powróciła do pokoju nagle, szokująco, ale teraz wibrująca śmiertelnym napięciem. Daniel podniósł się, unosząc rękę do twarzy, z której sączyła się krew z nosa i ust. W jego oczach zapłonął płomień szaleństwa, ten rodzaj ślepej wściekłości, która nie zna strachu. Sięgnął ręką do pasa, do kabury, gdzie wisiał jego rewolwer. Caleb był jednak szybszy. Jego własna broń była już w jego dłoni, kurek odciągnięty, zimna metalowa lufa wymierzona prosto w pierś Daniela. Ale nie strzelił. Jeszcze nie. Głos kowboja był głęboki, groźny i nieznoszący sprzeciwu, gdy przemówił. To koniec, Daniel. Nigdy więcej jej nie dotkniesz. Nigdy. Daniel zaczął się śmiać. Był to chory, bulgoczący śmiech, bulgoczący krwią. Myślisz, że możesz ją zabrać? Myślisz, że możesz ją ochronić? Ona należy do mnie. To ja ją karmię, ja daję jej dach nad głową. Beze mnie jest nikim, szmatą. Wrzasnął, ślina tryskała z jego ust z wściekłości. Wierzył, że prawo własności jest silniejsze od broni. Wierzył, że porządek świata polega na tym, że silniejszy rządzi słabszym i że prawo kończy się na granicy jego posiadłości. Powoli, prowokacyjnie zaczął podnosić swoją broń, przeciwstawiając się groźbie, ufając, że Caleb nie odważy się pociągnąć za spust z zimną krwią, twarzą w twarz. Ale mylił się, a ten błąd kosztował go życie.
Decyzja jednak, ostateczny wyrok, nie był tak naprawdę w rękach Caleba. Skulona w kącie na podłodze Betty powoli podniosła wzrok. Coś zmieniło się w jej oczach. Lata strachu, pokory i rezygnacji ustąpiły miejsca lodowatemu, krystalicznie czystemu spokojowi. Widziała Caleba, tego obcego, który ryzykował dla niej życie, i widziała Daniela, swojego oprawcę, który nawet teraz, patrząc w lufę broni, domagał się tylko swojej własności, jak zepsutej maszyny. Betty powoli, z bólem wstała. W jej ruchach było coś dostojnego, coś królewskiego. Podeszła do stołu kuchennego, gdzie leżała strzelba Daniela, którą mężczyzna niedbale odłożył podczas obiadu. Pokój zamarł. Czas się zatrzymał. Caleb nie poruszył się, jedynie oczami śledził dziewczynę, nie powstrzymywał jej. Twarz Daniela wykrzywiła się ze zdumienia, gdy zrozumiał, co się dzieje. Nie jestem twoją własnością, Daniel, powiedziała Betty. Jej głos był cichy, niewiele głośniejszy od szeptu, ale wyraźnie brzmiał w kuchni, odbijając się echem od ścian. I nigdy więcej nie będę niczyja. Jestem sobą. Daniel z rykiem odwrócił się w stronę dziewczyny, podnosząc rewolwer, zapominając o Calebie, zapominając o wszystkim, kierowany jedynie żądzą posiadania. To był jego ostatni błąd. Ale to nie Caleb strzelił. Huk, który wypełnił przestrzeń, dobiegł od strony stołu. Strzelba dymiła w rękach Betty. Siła odrzutu pchnęła słabą dziewczynę na ścianę, ale kula, którą kierowała nienawiść i pragnienie wolności, trafiła w cel. Na piersi Daniela rozkwitła czerwona róża, ciemna plama krwi szybko rozprzestrzeniała się na jego koszuli. Mężczyzna upadł na kolana, jakby się modlił. Jego spojrzenie zaczęło szklić się. Usta poruszały się bezgłośnie, jakby wciąż chciał wydawać rozkazy, ale głos nie wydobywał się już z jego gardła. W końcu runął twarzą do przodu na podłogę, własną krew, która powoli mieszała się z rozlaną wodą. Echo strzału krążyło po domu jeszcze przez minuty, dzwoniąc w ich uszach. Betty upuściła strzelbę, która z brzękiem upadła na podłogę i opierając się o ścianę, powoli osunęła się na ziemię. Jego ręce drżały niekontrolowanie, a oddech był przyspieszony, jakby właśnie przebiegł maraton. Caleb schował broń do kabury i ostrożnie podszedł do niej. Nie powiedział nic, tylko przykucnął przed nią i ostrożnie, jakby dotykał rannego ptaka, chwycił drżące dłonie. Dziewczyna podniosła na niego wzrok i w tym momencie tamy pękły.
Betty zaczęła płakać, ale nie były to łzy strachu, lecz wyzwolenia, ulgi. Caleb objął ją, trzymał mocno i pozwolił, by dziewczyna wypłakała z siebie cały ból i upokorzenie minionych lat. Pogrzeb nie był ceremonialny, nie było księdza, nie było modlitwy. Ciało Daniela zakopano na granicy farmy, z dala od domu, pod uschniętym, trafionym przez piorun drzewem, bez oznaczenia. Ironią losu było to, że powrócił do tej samej ziemi, którą tak bardzo zawłaszczył, ale która teraz cicho otulała jego mroczne tajemnice. Caleb i Betty nie zostali w domu ani chwili dłużej niż było to konieczne. Nie można było tam zostać, gdzie ściany pamiętały, gdzie każdy kąt opowiadał o bólu. Spakowali najpotrzebniejsze rzeczy: jedzenie, koce, wodę, amunicję. Osiodłali konie, zwierzęta wyczuwały zmianę i spokojnie czekały. Zanim wyruszyli, Betty jeszcze raz spojrzała na dom z grzbietu konia. W złotym świetle zachodu słońca budynek wydawał się niemal spokojny, ale ona znała prawdę. Zsiadła, zapaliła zapałkę i wrzuciła ją przez otwarte drzwi, prosto na podłogę zlaną naftą, gdzie zaschła krew Daniela. Płomienie szybko się rozprzestrzeniały, chciwie pożerając suche drewno, jakby one również czekały na tę chwilę. Oczyszczająca siła ognia pochłonęła więzienie, miejsce tortur, złe wspomnienia. Czarny słup dymu wznosił się wysoko ku niebu, sygnalizując światu i Bogu, że historia farmy Miller dobiegła końca. Gdy trzask płomieni wypełnił dolinę, oni dwoje jechali już w kierunku wyjścia z doliny. Nie rozmawiali. Cisza między nimi nie była już napięta, lecz spokojna, pełna obietnicy. Droga, która przed nimi stała, była niepewna i spowita mgłą. Dziki Zachód nie obiecywał łatwego życia ani bezpieczeństwa dwojgu uciekinierom, których przeszłość stała w płomieniach. Wiedzieli, że będą trudne dni, będzie głód, będą burze i zimne noce pod gwiaździstym niebem, bez dachu nad głową. Ale mieli coś, czego dotąd im brakowało, co było warte więcej niż wszystko inne – wolność wyboru. Betty głęboko odetchnęła świeżym, wieczornym powietrzem, w którym nie czuć już było zapachu strachu. Jej płuca wypełniły się zapachem szałwi i dzikiej natury i po raz pierwszy poczuła, że jej serce bije własnym rytmem, nie dostosowując się do zegara tyrana.
Caleb jechał obok niej, czujnym wzrokiem wpatrując się w horyzont. Nie był bohaterem z bajek, a Betti nie była uratowaną księżniczką. Byli tylko dwojgiem zranionych ludzi, których losy splotły się na moment u wrót piekła i którzy postanowili, że nie dadzą się pokonać, lecz razem stamtąd wyjdą. Słońce w końcu całkowicie zniknęło za górami, a ciemność okryła krajobraz dobroczynnym całunem, ukrywając ślady przeszłości, podczas gdy pierwsze gwiazdy zapalały się na niebie, wskazując drogę ku nowej, nieznanej, ale wolnej przyszłości, gdzie wschód słońca nie będzie już oznaczał przerażenia, lecz życie.